Średniowiecze to były burzliwe czasy. Ciągłe wojny i choroby sprawiły, że miliony ludzi umierały na całym świecie. Niektóre sposoby, w jaki śmierć ich dopadała, są wciąż rozpoznawalne. Niektóre są nieco bardziej pomysłowe. Ten filmik da nam wgląd w codzienne życie średniowiecznych ludzi, ich postawy oraz warunki, w których żyli i ostatecznie umierali. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Napisie. 6 maja 1301 roku Peter de Huntington i Andrew Prail już byli pijani, kiedy przybyli do domu Waltera Vigorosa w Londynie. Po przybyciu kontynuowali picie aż do nieszporów, które odbywały się o zachodzie słońca. Andrew i Peter postanowili dla zabawy powalczyć w zapasy. Andrew chciał zakończyć zabawę w walkę z powodu podartych ubrań. Jako dobry przyjaciel Peter zdjął swoją kamizelkę i dał ją Andrew. Kontynuowali zapasy z tak dużą siłą, jaką tylko mogli zebrać. Peter złamał prawą nogę z powodu sposobu, w jaki go trzymali. Przeżył prawie miesiąc, ale potem zmarł w nocy 1 czerwca z powodu złamania i złej opieki. Richard Brewer nosił worek słodu po schodach w domu Williama Crossa 17 grudnia 1300. Gdy wchodził do pomieszczeń mieszkalnych, przemęczony piciem, potknął się przypadkiem i upadł. Pękła mu przepona i jelita. Żył jeszcze tylko 5 dni, zanim zmarł nocą, zanim zadzwoniono dzwonem godzinnym. Adrian IV był jedynym Anglikiem, który został papieżem. Urodzony jako Nicholas Breakspear w Hertfordshire w Anglii, studiował prawo w Arles we Francji i awansował w kościele, aż został wybrany na papieża w 1154 roku. Został ukoronowany w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. Jego pontyfikat był trudny. Wiele czasu poświęcił na próby utrzymania władzy wobec Wilhelma, normańskiego króla Sycylii i Fryderyka Barbarosy, świętego cesarza rzymskiego. Jesienią 1159 Adrian był bardzo chory na infekcję gardła Quinsy, obecnie znaną jako angina. Był w mieście Argnani, we Włoszech, które było ulubionym miejscem zamieszkania papieża. Pogoda była gorąca, a Adrian chciał się ochłodzić, więc poszedł szukać określonego fontanny do picia ze swoimi asystentami. Gdy już tam był, Adrian pił głęboko z fontanny i według opowieści mucha wleciała mu do ust i utknęła w tylnej części gardła. Papież Adrian zaczął się dusić i w konsekwencji zmarł, połknięty muchą.
Szał na drodze. 24 sierpnia 1278 Godfrey de Belstead podróżował do Londynu z Chessą. Podróżował na wynajętym od współmieszkańca koniu w towarzystwie Richarda Leliziera. Na drodze spotkali trzech mężczyzn prowadzących trzy wozy z miasta. Jeden z mężczyzn rozpoczął kłótnię z Godfreyem, zarzucając mu zbyt szybką jazdę koniem. Zażarta sprzeczka wywiązała się między Godfreyem i Richardem a trzema woźnicami. Nagle jeden z woźniców chwycił żelazny widelec i uderzył Godfreya tak mocno w głowę, że powstała dwucalowa rana, odsłaniając część jego mózgu. Pozostali dwaj woźnicy dołączyli do ataku i zaczęli bić już mocno rannego Godfreya i jego towarzysza Richarda pałkami. Richardowi udało się ledwo uciec z życiem, ale Godfreya pozostawiono na pewną śmierć. Godfrey przeżył nieco ponad tydzień, zanim biedak uległ swojej ranie głowy i obrażeniom od pobicia. Zmarł 1 września, mniej więcej o trzeciej godzinie. Świnia. W 1394 roku w Sherborne w Warwickshire świnia Williama Wallera ugryzła Roberta Barona w lewy łokieć, co spowodowało jego natychmiastową śmierć. A w sklepie w Londynie wiosną 1322 roku miesięczna dziewczynka o imieniu Joanna, córka Bernarda z Irlandii, leżała samotnie w swoim łóżeczku. Locha weszła przez otwarte drzwi sklepu i śmiertelnie ugryzła ją w głowę. Po dobrej chwili weszła jej matka, Małgorzata, i na widok swojego dziecka w takim stanie podniosła alarm. Utrzymała dziecko przy życiu do północy, jednak maluch zmarł na skutek ugryzienia. Śmiejąc się, Martin I Aragoński był władcą Aragonii i Walencji, wysp Korsyki i Sardynii, a także hrabią Barcelony od 1396 roku. Marcin Humanista został królem Sycylii w 1409 roku. Musiał być w porządku, skoro zyskał taki przydomek. Panowanie Karola IV było burzliwe, gdyż wstąpił na tron po śmierci brata Jana I, który nie zostawił dziedzica. Marcin zajmował się buntowniczą sycylijską szlachtą, gdy wezwano go na tron Aragonii. Jego opóźnienie w powrocie oznaczało, że do jego władzy wyzwały dwie jego siostrzenice i ich zwolennicy. Marcinowi udało się odeprzeć inwazję rodziny i cieszył się udanym panowaniem. Był zwolennikiem papieża Benedykta VIII i pomógł mu, gdy był uwięziony w 1403 roku. W 1410 roku Marcin przebywał w klasztorze Val Donzella, tuż za murami miasta Barcelona. Na kolację zjadł całą gęś. To było coś, co Marcin robił regularnie i był znany z poważnej otyłości.
Położył się spać z silnym niestrawieniem i poprosił Boracha, swojego błazna, aby go rozbawił. Pierwszy wtedy mówi się, że Marcin umarł ze śmiechu. Pierwszy, jaki to żart wywołał tyle radości? Cóż, przybywszy do sypialni króla, Marcin zapytał Boracha, gdzie był. Na co Bora odpowiedział, cytuję, w sąsiedniej winnicy, gdzie widziałem młodego jelenia wiszącego za ogon na drzewie, jakby ktoś go tak ukarał za kradzież fig. Widocznie wieszanie jeleni za ogony jako kara za kradzież fig była zabawna w XV wiecznej Hiszpanii. Kto by pomyślał? Z wszystkich okrutnych średniowiecznych sposobów na śmierć odejście ze śmiechem nie było najgorszym. Udawanie w 1318 roku arcybiskup Yorku William Melton napisał list do dziekana Beverley. W liście ostrzega dziekana, że zakonnica o imieniu Joan z Leeds z domu świętego Klemensa w Yorku zniknęła i gdzieś w Beverley żyje z mężczyzną. Melton poinformował dziekana, że Joan, cytuję, bezczelnie odrzuciła właściwość religii i skromność swojej płci. Kilka zakonnic, koleżanek Joan, pomogło jej w ucieczce, którą zaaranżowała, symulując chorobę i śmierć, wykorzystując do tego manekin. Melton stwierdził, że, cytuję, z złośliwego umysłu, symulując chorobę ciała, udawała, że nie żyje, nie obawiając się o zdrowie swojej duszy i przy pomocy wielu swoich wspólników, złoczyńców z premedytacją, stworzyła manekina na podobieństwo swojego ciała, aby wprowadzić w błąd oddanych wiernych i nie miała wstydu, aby zorganizować jego pogrzeb w świętym miejscu wśród zakonników tego miejsca. Po sfingowaniu własnej śmierci i pogrzebu, cytuję, w przebiegły i nikczemny sposób, odwróciwszy się od przyzwoitości i dobra religii, uwiedziona przez nieprzyzwoitość, ona nieszczytnie zaangażowała się w drogę cielesnej żądzy, z dala od ubóstwa i posłuszeństwa, a łamiąc swoje śluby i odrzucając habit zakonny, teraz błąka się na wolności na notoryczne niebezpieczeństwo dla swojej duszy i na zgorszenie dla całego swojego zakonu. Nie był to pierwszy przypadek, gdy zbuntowane zakonnice zszokowały świętego Klemensa. W 1301 roku zakonnica Cecily z klasztoru spotkała mężczyzn u bram, zrzuciła habit, wsiadła na konia i pojechała z nimi do Darlington. Po przybyciu tam na nią czekał Gregory de Thornton i mieszkała z nim przez ponad 3 lata. Arcybiskup Melton poprowadził armię mieszkańców Yorku, duchownych i zakonników przeciwko Szkotom w bitwie pod Myton nad Swale w 1319 roku. Później został lordem skarbnikiem Anglii. Niestety miejsce pobytu Joanny z Leeds pozostało nieznane.
Zbroja. Znany jako potężny, Sigurd Einsteinsen był drugim wikingowskim hrabią Orkney, który żył i rządził pod koniec XIX wieku. Wyspy Orkady, położone tuż przy północno-wschodnim wybrzeżu Szkocji, ze względu na bliskość do Skandynawii, były idealne jako wikingowskie twierdze. Miejsce, z którego mogli atakować brytyjski ląd. Sigurd dosłownie rozbijał wrogów, gdziekolwiek się udał. Sigurd wyzwał następnie szkockiego szlachcica Maul Brichter, zwanego Kłopotem. Zgodził się na pojedynek, ale wydaje się, że Sigurd nie zawsze był honorowym wojownikiem. Warunki walki były takie, że każdy wojownik miał zabrać 40 mężczyzn i spotkać się na walkę na śmierć i życie. Ale Sigurd oszukał i pojawił się z 80 mężczyznami. Całkowicie przeważeni liczebnie, Maul i jego ludzie zostali szybko pokonani, a Maul został ścięty. Biorąc głowę Maula jako trofeum zwycięstwa, Sigurd przypiął ją do swojego siodła. Charakterystyczne kły mężczyzny sprawiły, że jego głowę mogli zidentyfikować wszyscy inni wyzwaciele i działała ona jako odstraszacz. Ale kiedy Sigurd odjeżdżał, jeden z tych słynnych kłów przeciął mu nogę. Rana szybko uległa zakażeniu, a Sigurd zmarł niedługo później z powodu chorobowej rany. Maul zdołał zemścić się na oszukującym Sigurdzie z zagrobu. Korona dla króla. Myślano, że Georg Dozery to szlachcic z Transylwanii. Urodził się w 1470 roku w Dalniku w Rumunii. W 1514 roku węgierski kanclerz otrzymał bullę papieską od papieża Leona X, która upoważniała do krucjaty przeciwko Osmanom. Kanclerz wybrał Dozera do zorganizowania i prowadzenia krucjaty. W ciągu kilku tygodni Dozer zebrał armię z najniższych szczebli średniowiecznego społeczeństwa, w tym duchownych i chłopów, tworząc armię 40 tysięcy ludzi do walki z tureckimi najeźdźcami. Miejscowa szlachta jednak odmówiła wsparcia sprawie i zażądała, aby chłopi wrócili na pola, więc rozpoczęło się powstanie. Z pierwotnej krucjaty już zapomniano, powstanie rozprzestrzeniało się szybko. Coraz więcej miast dołączało do walki, gdy maszerowali przez Węgry. Doza zdobył twierdzę Senat i kazał zarówno biskupowi, jak i gubernatorowi miasta nabijać na pal. Amatorska armia spotkała się z węgierską siłą 20 tysięcy lepiej wyszkolonych i lepiej wyposażonych mężczyzn, zaledwie 25 mil od stolicy, a siły rebeliantów zostały zdziesiątkowane. Doza został pojmany.
Jego kara polegała na siedzeniu na rozżarzonym żelaznym tronie, noszeniu dymiącej żelaznej korony, trzymaniu w ręku płonącego berła w próbie parodii koronacji, aby wyśmiać jego ambicje do bycia królem. Podczas tortur przyprowadzono przed niego 9 towarzyszy. Jego młodszy brat, którego pocięto na 3 części na oczach Dozera, był jedną z ofiar. Następnie rozżarzone do czerwoności szczypce wbijano w skórę Dozera, a 8 pozostałych buntowników, którzy wcześniej byli głodzeni, zmuszono do gryzienia i połykania mięsa z ran. Ci, którzy odmówili, również zostali ścięci. Edoza zmarł w konsekwencji swojego cierpienia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Mam nadzieję, że Ci się podobało i proszę zasubskrybuj, jeśli podoba Ci się treść, ponieważ publikujemy filmy co tydzień. Do zobaczenia później. Na zdrowie.